Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Nikro. Kolejny odcinek gramy w Duel of Champions. Jak widzicie, podwyższyłem troszeczkę swoj, poziom swojego elo. Teraz wynosi on sześćset sześć. Zwiększyłem też poziom swojego... Yy, aktualny poziom zwiększyłem. Tam w deku chyba nic nie zmieniałem, o ile się nie mylę. Bo żadnych kart nowych mi ciekawych nie doszło. No dobra, możemy zacząć sobie grę, bo też nie mam też za dużo czasu. Ale postanowiłem nagrać taki jeden króciutki odcineczek. Też zobaczymy, jak będziemy grali. Jaka ręka? No ręka, no trochę taka słaba ta ręka. Tylko zamienię sobie na inną. I weszła mi jeszcze gorsza. Tylko trzy potwory. I same łuty szczęścia. Słabo. No, już Sukuba wystawił. Dobra, czy nie wystawię tam swoje, swojego potworka, gdyż po prostu by przegrał. Ma sześćset siedemdziesiąt siedem elo, przeciwnik. Okej, teraz weźmiemy sobie w manę. I wystawimy go przeciwko ptaszkowi. Ten zaatakuje. Co zrobi nas przeciwnik? Na razie mam po dwa stworzenia na stole. Co zwiększy? O Jezu. Wywali mi pewnie to. Atak zaskoczenia. Albo mi wywali tego. Albo centaura. Albo dopałkę. Zobaczymy, co zrobi. Którą kartę mi wyrzuci. No Franiu, kurde, dawaj szybciej. Centaura. Och, no i nie mam stworzeń. Szlag. No i goblin, co mi da goblin? No, ja mi da goblin, tak naprawdę. Mogę zaatakować tym. Naprawdę nie mam co wystawić. Muszę wziąć kartę. O, dobra. Trafiłem goblinka. Wystawimy go tutaj. Po prostu jak mnie zaatakuje, to yy, dostanie obrażenia odwetowe, do tego zadam mu jeszcze swoje dwa. Czyli będzie na przegranej pozycji. Chyba że ma dopałkę. No weź się wali już z tym. Wszystkie stworzenia mi teraz będzie wywalał. Wkurzy mnie. No i co, już stworzeń nie ma. No weź się wali już z tymi ognistymi pociskami, no.
I znowu goblin jakiś słabiutki wyskoczył. Muszę wziąć kartę. trzy, cztery. Mm, ps, źle. Znowu. Dobra. Pozbędziemy się może tego. Wystawimy tutaj tego i ten zaatakuje. Stworzeń nie mam. Kompletnie nie ma stworzeń. Kreatury by przydałem po cztery karty na ręce. Na razie poziom już zdrowia wyrównany. Co to daje? No bez jaj, no tak, wykoksić go, no. Jeszcze nie ma, on ma niewrażliwość na odwet. Kartę, proszę. Centaur. Wystawimy tego tutaj. Tym walniemy tego. I się go pozbędziemy tak. Tym zaatakujemy tego. I tego w bohatera. Okej. No nie, no Lili ma. Lili mnie wystawiłeś ty. Wykończy mnie tą, tą swoją, tą babą. Dobra, zwiększymy piąchę. Wystawimy tu tego i wystawimy tego. Teraz będę zwiększał już poziom Destiny. Aha, ty, ty masz niewrażliwość na odwet, tak się zatrzymam na chwilę. Dobra. Zakończ turę. No nie, no czarta, no. Mam jeszcze za mały poziom Destiny, żeby się go pozbyć. Jeszcze szaleńca. Wzmacnia te dwie linie. Czyli pozwoli mi zaatakować aż za siedem punktów. A nie, Lilima przesunął.
Teraz by się przydała jakaś dopałka. No jeszcze mi... Oj, oj, nie pozwalaj sobie, kolego. Też mam karty mocne na ręce. Idealnie mi się trafiła dopałka. Stracisz, przykro mi, ale aż trzy kreaturki. No cóż, takie życie, trudno się mówi, co nie? To dajemy sobie w Destiny. Dajemy tak. Cyk. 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 Do tego jeszcze tu cyk. Chociaż tego nie potrzebuję, bo on tu zginie. On tu zginie, niepotrzebnie go tam dałem. Jeżeli zaatakuje ta kreaturka, tak to się nazywa, maniak, to zginie. Kolejne obozowisko. Hmm, ciekawie. Wyczyściłem prawie cały stół z jego kreatur i kolejny za jeden. Uniszczyciel. Dawaj, dawaj, wyślij go. Dawaj go tu. Na stół, proszę. Dziękuję ładnie. Właśnie straciłeś niszczyciela. Kolego? No zaatakuj mnie tym maniakiem. Proszę. Proszę ładnie, zaatakuj mnie. Dziękuję. Wiedziałem. No i dupa, no i już go nie stracił. A nie, tak go stracisz. Tak go stracisz, man. Nie bój żaby, rozplanowałem to bardzo fajnie. Mm, chociaż przydałoby się dobrać jednak kartę. Ale poziom Destiny zwiększyłem. E, to jest pięć, trzy, osiem. osiem, osiem. osiem, osiem, osiem. osiem. Tutaj by było chyba tak za sześć, tak to by było za dziewięć. No, ale za dziewięć to i tak by się nie opłacało, bym stracił tutaj z tego rzędu. By spory pocisk poszedł. Dobra, tak go walniemy. No i, no i, no i, no i, no i, no i, no i co teraz? No i co teraz? Mogę sobie walnąć to. I wtedy za sześć go pocisnę. Dobra, i tak walniemy, bo i tak nie mam co innego zrobić.
I zakończymy turę. Mam strasznie słabe stworki na tym, ale i tak dają mi prowadzenie. No już Rilim to już takiego powodzenia nie ma, co... No nie mów mi, że stworzeń nie mogę wystawiać. No żal. Ale dobra. Nie mam tam tej karty, zapomniałem o tym. Dobra, co by tu dać, co by tu zrobić? To, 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 czy to? Hmm. Wziąłem sobie krwa, ka, kr, ka, ka, chatę. Krwawego szamana. No i co teraz? Wziąłem sobie kartę. I zakończyłem grę. Idealnie się trafiło. No. Idealnie, idealna ilość punktów. Bardzo ładnie. siedemset siedemdziesiąt golda, osiemset czterdzieści H P, yy, H P. Tak, H P? No, dobrze mówię. No, no i to na tyle. Trzymajcie się następnych odcinków z tej gry. Do usłyszenia.